Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, kłania się Piotr Sitniewski, założyciel i prowadzący stronę jawność kropka p l. Aby tradycji stało się zadość, zapraszam Państwa na grupę A P I, która jest poświęcona dostępowi do informacji publicznej na WhatsAppie. Zapraszam również osoby zainteresowane na szkolenie dwudziestego trzeciego października. Stosowne linki zarówno do tej grupy, jak i do szkolenia pod nagraniem. Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się, nie wiem czy krótko, zobaczymy jak, jak, jak wena pójdzie, e, następującym pytaniem. I to jest jedna z zasad kardynalnych dostępu do informacji publicznej. Pamiętam dwa tysiące mniej więcej czwarty rok, może piąty, obroniłem doktorat. To była pierwsza konferencja po obronie doktoratu. Doktorat obroniłem pierwszego października dwa tysiące czwartego roku. To była konferencja w listopadzie. Nie pamiętam niestety, gdzie ona była. I wśród słuchaczy na sali była profesor Górzyńska, główny ekspert w zakresie dostępu do informacji o świętej pamięci. I ja miałem tam takie wystąpienie na temat zasad kardynalnych dostępu do informacji. I ona podeszła, się przedstawiła i mówi, wie pan co? Nam właśnie o to chodziło. Właśnie nam o to chodziło w dostępie do informacji. Żeby ona była postrzegana jako zbiór zasad kardynalnych. To bardzo miło, że młody człowiek, taki jak ja wtedy dwadzieścia tam parę lat, odkrył jakby te założenia ojców założycieli prawa do informacji. Ojców i matek. Bardziej więcej matek było niż ojców. No dobrze, zresztą w ogóle jawność jest kobietą. To już ja od dawna twierdzę, że jawność jest kobietą. Dobrze, ale do rzeczy. Proszę Państwa, pytaj bez wyjaśnień. Co to znaczy, proszę Państwa? To mianowicie znaczy to, co jest określone w artykule dwa ustęp dwa. Od osoby wykonującej prawo do informacji nie wolno żądać wykazania interesu prawnego lub faktycznego. Mówiąc bardzo obrazowo, pytający nie musi się tłumaczyć, dlaczego pyta. To jest jeden tylko wyjątek od tego. To jest tak zwana informacja przetworzona. Chociaż z formalnego, jeżeli w ogóle tu można mówić o jakimś formalnym, bo wszystko, co wiemy o przetworzeniu, to jest tak naprawdę wszystko z orzecznictwa sądowego. Również wyroku Trybunału Konstytucyjnego S K dwadzieścia siedem przez czternaście, ale tam nic nie ma w ustawie o dostępie. Ja proponowałem na etapie pracy nad ustawą o jawności życia publicznego, możecie na stronie jawność kropka p l znaleźć stosowne linki w zakładce baza wiedzy, zmiany legislacyjne, wszystkie moje opinie, które w procesie konsultacji społecznych przedstawiałem jako Fundacja Jawność kropka p l, które zresztą zostały dodane. Gdyby ta ustawa uchwalona, to mógłbym w jakimś sensie, gdyby była wtedy uchwalona, w jakimś sensie powiedzieć, że byłbym autorem tam kilku przepisów, między innymi całości dotyczących przetworzenia, żeby przepisać do ustawy to, co z orzecznictwa już wiemy. No ale to jest jakby wątek taki poboczny. I teraz W artykule dwa ustęp dwa mowa jest, i to, to nie jest przypadek jakiś, to jest celowe, to jest właśnie to, co profesor Burzyńska mówi, że to jest celowe założenie, żeby ustawa o dostępie do informacji dawała uprawnienia, które są nie tyle, że refleks-, bezrefleksyjne, nie, absolutnie, bo to nie o to chodzi. Natomiast ustawa o dostępie jest po to i tak stworzona, żeby ona nie wymagała od wnioskodawcy tłumaczenia się, dlaczego on pyta. Pyta, bo pyta, kropka. W pewnych oczywiście sytuacjach, i to dzisiaj mówimy o tak zwanym nadużywaniu prawa do informacji, chociaż ja uważam, że nie ma czegoś takiego jak nadużywanie prawa do informacji, jest nadużywanie trybu ustawy o dostępie do informacji, ale to wyjaśnię w innym nagraniu. Yy, Można rzeczywiście pokusić się o twierdzenie, że motywacja, która kieruje wnioskodawcą, jest, jest taka, no, nie taka, jaką ustawodawca sobie zakładał. Ale proszę Państwa, utopią jest myślenie, że ustawodawca przewidzi wszystko. Ustawodawca nie przewidzi wszystkiego. I dobrze, że nie przewidzi wszystkiego, bo życie jest bogatsze niż ustawodawca, czy tych czterystu sześćdziesięciu mędrców oświetlonych, oświeconych tam sobie na wiejskiej wymyśla, tak? Plus stu bardziej oświeconych jeszcze też na wiejskiej i jeden najbardziej oświecony, który to później podpisuje. I tych, prawda, pięciu do sześćdziesięciu jeden oświeconych, prawda, wcale nie, nie jest w stanie utworzyć takiego stanu faktycznego przelanego na normę prawną, żeby on przewidywał stany faktyczne. I bardzo dobrze, że nie jest w stanie. Właśnie ustawa o dostępie do informacji publicznej moim zdaniem jest zwycięstwem zdrowego rozsądku. Na przykład w kontekście czym jest informacja publiczna. To jest każda informacja o sprawach publicznych, bo ona nam nakazuje myśleć cały czas, a nie tylko patrzeć na tabelkę, co jest, a co nie jest, a reszta to nie jest. Właśnie pojęcie sprawy publicznej, ale to odrębne zagadnienie, e, nagranie na temat tego, czym jest informacja publiczna, zresztą jedno z najpopularniejszych na moim kanale, to jest, e, zostanie zlinkowane e, na dole. Jest na kanale na YouTubie, czym jest informacja publiczna, możecie Państwo, bo, ale ja to zlinkuję Państwu. Dobra, do rzeczy Sitniewskiej, bo za dużo gadasz. Co to oznacza? To oznacza, że wnioskodawca nie musi się w ogóle tłumaczyć. Więc jakiekolwiek zachowanie ze strony przysłowiowej pani Zosi, pozdrawiam wszystkie pani Zosi, które pracują w urzędach, yy, dlaczego panu to pyta? Ale po co panu ta informacja? Nie ma to żadnego znaczenia. Nie ma to żadnego znaczenia. Oczywiście, że my się możemy czasami domyślać, że motywacja, która kieruje wnioskodawcą, jest, mówiąc delikatnie, motywacją zasługującą na szczególne potępienie. Bo tak jest. Nie oszukujmy się. Tak jest. Takie sytuacje oczywiście, że się zdarzają. Czym się kieruje, czym się motywuje osoba osadzona w zakładzie karnym, której zostało kilkanaście lat do odsiadki, że ona rocznie składa dwa tysiące wniosków o dostęp do informacji. Co? Troską o, o, o stan finansów publicznych?
Nie. Jest taki, to jest autentyczny przypadek. Natomiast ja nie twierdzę, że trzeba go pozbawić, tylko otwarcie o tym mówię, że to nie jest tak, że ci, którzy składają wnioski o dostęp do informacji, są zawsze ci, którzy są zatroskani dobrem wspólnym. To są niedoszli kochankowie, byli mężowie i były żony. Oni też składają wnioski o dostęp. Nie po to, żeby się czegoś dowiedzieć, tylko po to, żeby temu niedoszłemu kochankowi, czy niedoszłej kochance, czy małżonce byłej, czy byłemu małżonkowi, no, prawda, pokazać jego zdaniem, gdzie raki zimują. No właśnie, a propos raków suwalskich. Więc proszę Państwa, yy, artykuł dwa ustęp dwa. Od osoby wykonującej prawo do informacji nie wolno żądać wykazania się interesem prawnym i faktycznym. Co na to sądy? No sądy jednoznacznie mówią, tak? Z treści ustawy o dostępie nie wynika, aby cel prywatny stanowił przesłankę ograniczającą dostęp do informacji. To jest to, co mówiłem w poprzednich nagraniach, w którymś z podcastów, w którym mówiłem, że X pyta we własnej sprawie. Każdy to nie każdy, X pyta we własnej sprawie. Proszę sobie odsłuchać to nagranie, tak? Około szesnastu minut, tak mi pamięć się myli. To, że ja robię użytek z prawa podmiotowego do informacji i chcę to wykorzystać w swoich prywatnych celach, chcę na tym zarabiać, chcę napisać książkę, chcę zrobić badania, chcę zabłysnąć na konferencji, chcę zrobić dobry wykład dla studentów, nie ma to żadnego znaczenia. Jedyne pytanie, jakie powinien sobie urzędnik czy osoba, która zajmuje się dostępem, prawda, w instytucji, e, zadawać, to jest to, czy to jest informacja publiczna. Kropka. Dalsze rozważania są bezprzedmiotowe. Oczywiście tam się pojawić mogą, czy przepis szczególny na przykład nie ma pierwszeństwa, ale to już jest, jakby, powiedziałbym, taka prawna arytmetyka dalsza. Tak jak jest ta kolejność, najpierw dodawanie, prawda, później to, to nigdy nie wiem, co tam później, mnożenie czy dzielenie, ale, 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 ale yy, tak to wygląda. Dalsze pytania są bezprzedmiotowe. Dlatego jestem głęboko przekonany, że w większości przypadków, w sytuacjach, w których pojawiają się tezy, że ktoś nadużywa prawa do informacji, tam nie ma mowy o nadużyciu prawa do informacji. On zadaje pytania, które są uciążliwe w tym sensie, że one są niewygodne dla tej instytucji. One są niewygodne dla tej instytucji, bo na przykład wnioskodawca docieka czegoś, co już wie, że jak on to skutecznie uzyska tę informację i ją upubliczni, to tam pokaże, że no, nie wiem, no, król jest nagi na przykład, tak? Tak jak swego czasu, dawno, dawno temu, wiele lat procesów, wiele lat procesów, organizacja pozarządowa z Warszawy, nie wiem, czy na pewno to był Watchdog Polska, ale wydaje mi się, że to był Watchdog Polska, wystąpił z takim wnioskiem do premiera, ówczesnego premiera Tuska, który po jakiejś konferencji powiedział, że przygotowała się tarcza antykorupcyjna. No i powiedzieli, co tam jest w tej tarczy? No, pięć lat trwały procesy. Żeby pokazać, że król jest nagi, że tam nie było niczego.
Czyli jakby język polityki, język polityki charakteryzujący się niekonkretnością, brakiem troski o powiedziane słowo i rzucaniem na wiatr takich rzeczy w kontekście prawno-administracyjnej instytucji, jaką jest dostęp do informacji, to jest jak niebo i ziemia. Tak? W dostępie do informacji muszą być fakty. Jeżeli przedstawiciel jakiejś instytucji publicznej mówi, zrobiliśmy, otrzymaliśmy, to z drugiej strony trzeba się liczyć, że ktoś zada pytanie, co, od kogo, za ile, kiedy. Czyli z treści ustawy, jak mówi Naczelny Sąd Administracyjny w bardzo świeżym wyroku, tak? E, nie ma znaczenia, co ja z tą informacją zrobię, do czego ja ją potrzebuję. Kolejne orzeczenie, znaczy to, to jest, e, jeśli mnie pamięć nie myli, to samo, tak. Rozpatrując wniosek o udostępnienie informacji publicznej, właściwy podmiot nie jest upoważniony do badania interesu prawnego ani faktycznego. Jeżeli zatem konkretna informacja ma charakter informacji publicznej, to nie może być tej cechy pozbawiona wówczas, gdy jej udostępnienie zdaniem podmiotu mogłoby służyć celowi prywatnemu. To nie ma żadnego znaczenia. Tak? Proszę sobie zwrócić uwagę, taki wprowadzono przepis swego czasu nakazujący, ażeby deweloperzy, którzy sprzedają mieszkania, przygotowali taki prospekt emisyjny. No i oczywiście obowiązki w tym zakresie przerzucono na miasta. I była fala wniosków o dostęp do informacji, których wnioski wnioskodawcy wnosili o udostępnienie informacji, czy w promieniu tam takiego miejsca, prawda, iluś tam, już nie pamiętam, kilometra czy dwóch, prawda, jakie tam są inwestycje. No jaki jest cel tego, że prospekt emisyjny musi przygotować taki deweloper? No przecież komercyjny, tak? No przecież to nie jest rozdawca prezentów. Prawo nałożyło na niego obowiązek, rząd nałożył na niego obowiązek, bo były problemy z nieuczciwymi deweloperami, którzy oszukiwali ludzi, prawda, obiecywali złote góry, a później się okazało, że tam dziura w ziemi i nie ma żadnego bloku. Więc jak to w Polsce często, jak coś się dzieje, no to co? No to wychodzi polityk, mówi, nie martwcie się państwo, my uchwalimy ustawę. I brawo. Uchwalimy ustawę. No i ustawa jest uchwalona i co dalej? Nic, nic się nie zmieniło, ale zrobiliśmy, przekazaliśmy, prawda, jak to mówił Gomułka kiedyś, rzepaku ozimego żeśmy wykonaliśmy i tak dalej. To nic nie zmienia. To nic nie zmienia. To jest takie, już nie będę tam dalej kontynuował. Jeżeli zatem konkretna informacja ma charakter informacji publicznej, to nie może być tej cechy pozbawiona, proszę sobie to zapamiętać, tylko dlatego, że podmiot wykonuje to w jakimś, wykorzystuje tę informację w jakimś celu prywatnym. Kolejne orzeczenie z Gdańska. Wspominałem w którymś podcastów tę taką przewiewność pasa nadmorskiego. Motywy, jakimi kieruje się wnioskodawca, nie mają znaczenia w sytuacji żądania informacji prostej. Dokładnie tak. W przypadku tak zwanej informacji prostej nie ma znaczenia, jaki jest cel wnioskodawcy.
A w związku z tym organ nie tylko nie może żądać wskazania tego interesu, ale także dokonywać jego oceny. Tylko w przypadku, tylko w przypadku informacji przetworzonej można pokusić się o badanie, bo to jest jeden z elementów, który o tym decyduje. I ostatnie orzeczenie. Ocena, czy o... Łódź, maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ocena, czy określona informacja ma walor informacji publicznej, nie może być uzależniona od tego, kto i dla jakich celów ubiega się jej udostępnienie. Bo albo coś jest informacją publiczną, albo nie jest. Czyli podsumowując, pytaj, nie wyjaśniaj. Nikt nie ma prawa od wnioskodawcy żądać wykazania się jakimkolwiek interesem. Podsumowując, pytać może osoba fizyczna, obywatel, cudzoziemiec, apatryda, może pytać osoba prawna, mająca siedzibę lub nie mająca siedziby, ale w żaden sposób ten i ów nie musi się tłumaczyć, dlaczego zadaje pytanie. Kłaniam się i dziękuję bardzo za uwagę.